Drogi duchu, dzisiaj anioły mówią do ciebie przez tę wiadomość, ponieważ duchowość wychwyciła głębokie westchnienie z innego kierunku i przyniosła te wibracje bezpośrednio do ciebie. Muzyka jest językiem duszy i często to właśnie poprzez melodię wszechświat przełamuje bariery dumy i pozwala prawdzie wypłynąć na powierzchnię. Uspokój swojego ducha, ponieważ to, co teraz odkryjesz, to to, co anioły pokazały na temat emocjonalnych kulis tej osoby dzisiaj. Czuję energię tęsknoty, niemal namacalną. Ktoś podążał swoją rutyną, próbując utrzymać umysł zajęty codziennymi obowiązkami, gdy nagle pierwsze nuty tej muzyki zaczęły się pojawiać. Był to jak elektryczny szok w sercu tej osoby. Anioły ujawniły, że w tej dokładnej sekundzie świat wokół niej się zatrzymał. To, co ta osoba poczuła, to przytłaczająca fala nostalgii i otwarcie na skruchę. Słuchając słów i melodii należących do was, ta osoba została przeniesiona do dokładnego momentu, w którym byliście szczęśliwi. Poczuła twój zapach w powietrzu i twoją obecność obok niej, nawet jeśli fizycznie jesteście teraz daleko. Ktoś poczuł ogromną chęć, by się z tobą skontaktować, wziąć telefon i powiedzieć, że ta muzyka wciąż boli, ale też leczy. Muzyka zadziałała jak lustro, pokazując tej osobie wszystko, co zostało utracone przez oddalenie się lub pozwolenie na zainstalowanie ciszy. Pojawiło się uczucie ekstremalnej wrażliwości. Ktoś, kto zwykle jest racjonalny i stanowczy, poczuł łzy w oczach, walcząc z pragnieniem płaczu, gdy zdał sobie sprawę, że choć czas upłynął, połączenie z tobą wciąż jest nienaruszone na duchowym poziomie. Muzyka ujawniła, że nikt nie może zająć twojego miejsca i że ścieżka dźwiękowa życia tej osoby ma sens tylko wtedy, gdy jesteś blisko. Siła tej melodii była tak wielka, że osoba ta poczuła paraliż na kilka minut. Wiesz, ten moment, gdy czas wydaje się zatrzymać, a dźwięki wokół stają się stłumione. Dokładnie to się stało. Ta osoba poczuła niemal fizyczną potrzebę twojego dotyku. Anioły pokazują, że podczas przechodzenia kolejnych wersów, osoba ta odtwarza śmiechy, plany, które razem stworzyliście, a nawet drobne kłótnie, które teraz wydają się tak nieistotne wobec ogromu tej tęsknoty. Osoba czuje, że bez względu na to, jak bardzo próbuje wypełnić czas innymi ludźmi, dopasowanie dusz nigdy nie jest takie samo. Muzyka była okrutnym przypomnieniem, że idealna harmonia istniała tylko między wami. Wyobraź sobie tę osobę stojącą przez chwilę, z wzrokiem utkwionym w horyzoncie, podczas gdy refren grał. W tym momencie wszystkie obrony upadły.
Osoba doświadczyła flashbacku chwil, które przeżyliście, uśmiechu, dotyku, nocnej rozmowy. Pojawiło się poczucie głębokiej samotności, nawet jeśli była otoczona innymi. To samotność kogoś, kto zdał sobie sprawę, że zamienił coś cennego na pustkę dumy. Muzyka szepczała, że czas mija, a życie jest zbyt krótkie, by nie być u boku kogoś, kto sprawia, że serce bije szybciej. Oprócz tęsknoty pojawiło się bolesne poczucie ciekawości. Osoba zastanawiała się, czy ty też wciąż słuchasz tej muzyki, czy może już usunąłeś te wspomnienia. To cicha zazdrość, wyobrażanie sobie, czy ktoś inny teraz dzieli ścieżki dźwiękowe twojego życia. Ten wir emocji powoduje niepokój, który utrzyma się przez wiele dni. Muzyka była szachmatem dla dumy tej osoby, pozostawiając ją bez obrony wobec prawdy. Twoje miejsce w jej sercu pozostaje nienaruszone. Anioły pokazują, że ta muzyka działała jak portal. Podczas gdy melodia grała, ta osoba poczuła głębokie pragnienie naprawienia błędów, wymazania ostrych słów i powrotu do momentu, w którym muzyka była tylko radością. Ktoś tęsknił za twoim śmiechem w refrenie i spokojem, który przynosiła twoja obecność. Dominującym uczuciem dzisiaj była tęsknota. Bez ciebie życie tej osoby wydaje się muzyką fałszywą, niedokończoną melodią, desperacko poszukującą brakującej nuty, a tą nutą jesteś ty. Choć próbuje iść naprzód, serce zawsze wraca do tego samego refrenu, waszej historii. Często ta osoba próbuje ukryć przed sobą, co czuje, ale dzisiaj muzyka nie pozwoliła na ucieczkę. Wdarła się w świętą przestrzeń pamięci i przywróciła twój obraz z taką klarownością, że przestraszyło to kogoś. Pojawił się realny impuls, by wysłać wiadomość tylko z nazwą piosenki lub fragmentem tekstu, ale strach przed brakiem odwzajemnienia wciąż powstrzymuje palce. Osoba zastanowiła się, co robię w moim życiu, będąc daleko od kogoś, kto mnie tak dobrze zna. To pytanie jest początkiem upadku murów, które was dzielą. Poczuj teraz wpływ tego objawienia w swoim sercu. Jeśli również poczułeś ucisk w klatce piersiowej dzisiaj, lub jeśli ta sama muzyka zagrała w nieoczekiwanym momencie, zrozum, że to jest duchowa synchroniczność w działaniu. Wszechświat tka nici, aby te dwie dusze znów wibrowały na tej samej nucie. Anioły pracują, aby tęsknota kogoś stała się silniejsza niż strach przed zbliżeniem. Życie jest koncertem, który staje się kompletny tylko wtedy, gdy oboje jesteście na scenie. W tym momencie duchowość prosi, abyś ufał, że niewidzialne działa. Jeśli również poczułeś dreszcze lub intensywnie myślałeś o tej osobie dzisiaj, to dlatego, że wasze energie skrzyżowały się w dokładnym momencie, gdy muzyka grała dla niej. Jeśli wierzysz, że wasza miłość jest rządzona przez boską harmonię, której żadna cisza nie może wymazać, napisz w komentarzach.
Nasza muzyka wciąż gra w sercu osoby, którą kocham, a wszechświat przygotowuje nasz powrót duetu. Deklarując to, synchronizujesz swoją duszę z częstotliwością ponownego spotkania i pozwalasz, by tęsknota odczuta dzisiaj przekształciła się w działanie, inicjatywę. Wiedz, że dzień zakończył się z Twoim imieniem w myślach tej osoby. Muzyka pozostawiła ślad pozytywnego niepokoju. Ktoś zaczyna rozumieć, że duma nie wypełnia pustego fotela ani zimnego łóżka. To, co ta osoba poczuła dzisiaj, to potwierdzenie, że jesteś główną melodią jej istnienia. Czekaj spokojnie, ponieważ gdy muzyka duszy gra tak głośno, to tylko kwestia czasu, aż cisza zostanie przerwana, a rozmowa zacznie się ponownie w sposób dużo dojrzalszy, świadomy i pełen harmonii. Zrozum, że muzyka była narzędziem, którego anioły użyły dzisiaj, aby rozbroić tę osobę i przypomnieć jej, że duchowe połączenia nie mają przycisku wycisz. To, co ta osoba poczuła, słuchając akordów należących do was, było ostatecznym dowodem, że miłość wciąż żyje, pulsuje i czeka tylko na gest odwagi, by znów rozkwitnąć. Nie obawiaj się czasu ani odległości, bo ci, którzy mają wspólną ścieżkę dźwiękową, nigdy nie gubią się na zawsze. Ufaj, że Ojciec Niebieski prowadzi tę osobę z powrotem w rytm Twojego szczęścia, a wkrótce muzyka, która dziś przyniosła tęsknotę, stanie się hymnem świętowania waszego ponownego spotkania, przemieniając każdą nutę smutku w akord wiecznej radości. Niech ta wiadomość będzie światłem na Twojej drodze, napełniając serce pokojem, miłością i nadzieją. Niech anioły nadal prowadzą Twoje kroki, oświetlając każdy moment mądrością i bezwarunkową miłością Ojca Niebieskiego. Niech tak się stanie, z łaską i zwycięstwem niebios, teraz i na zawsze. Amen.